Ta trumna ma pewne bezpośrednie odniesienie fabularne, gdyż no, jeden z głównych bohaterów, no, ta czarna postać, czarny charakter, ma takie przezwisko, taką ksywę Grabarz i ma to związek bezpośrednio z tą trumną.
Dobra, sobie tak wyobraziłam.
No tak, tam będzie rzeczywiście już jazda na maksa.
A pokaż te takie jakby pazurami, wiesz, jak to wygląda w ogóle, o, tutaj, wiesz, no na wysokości twarzy, czy z tego by coś było.
Tutaj?
Znaczy wiesz co, możemy...
No jak? Znaczy, no nie będzie. No tak o.
Poczekaj na chwilę, odepnę kamerę.
Chyba że je pół deski. Wiesz?
No to teraz tak, no, wiesz, no.
No co ja mam? Bo tu mogę walić.
Tak.
<laughs>
Trzeba tę kamerę zamontować na klatę.
Dobra. Aha.
O to chodzi, tak, żeby położyć kamerę.
Wow, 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 wow. Przesadziłam dzień.
Druga część Magda to jest Ja nie chcę umierać.
Ja wiem. A nie, bo
Magda, nie dotykaj rączkami do oczu, tu masz
ja,
Pozdrowienia z
chusteczkę.
Maciek, to jest to pani Łukasz, pani Jani Adam.
No, proszę cię. Tak, ja nie chcę umierać. Adam, Łukasz, Panie Janie, czytam ci tak jest w tekście. Wierzę, że dorwiecie go i odnajdziecie to nagranie. Słyszycie?
Jak będziemy robić drugą scenę, czekaj, czemu coś na twarzy, to możemy zrobić z szerszego planu.
Deska nie zmienił się deska.
Że widać mniej więcej, jak ja będę spokojnie już leżała bardziej. Ja tu będę jeszcze tylko będę ten...
I potem jest mamo, tato, do mamo, tato. Moje siostrzyczki, bracia, tak jest w tekście.
Tak, to ja pamiętam.
Bardzo was kocham. Żeby eskalować, wiesz, Magda, to tutaj powinno ci już właśnie powietrza trochę brakować, wiesz?
Dobrze. Ja tu się uspokoję już.
No, tak.
Że to będzie bardziej...
Tak. Tam było bardzo nerwowo i było, to mocno było, także tu może być.
Magda, muszę dostać się do twoich ust tu.
Hello.
To znaczy nie, no, Magda, bo pierwsza część to jest taka, że dopiero on cię zagrzebał. To co, możemy pierwszą?
Dobra, uwaga, gaście światło.
Te odcinki nawiązują, może nie w sposób bezpośredni, a raczej taki pośredni do znanej sprawy Z lat 60. i początku 70. do sprawy wampira z Zagłębia.
Dostaliśmy historię podzieloną na trzy odcinki. Nie ukrywam, nadaje się ona na film pełnometrażowy.
Oczywiście tutaj te odcinki rozgrywają się współcześnie i nie jest to żadna rekonstrukcja.
Mnie zaskoczyły te trzy odcinki, to ile tu jest do zagrania, do pokazania nowych swoich możliwości. No walka, walka, walka. Te trzy odcinki dla Basi to jest duża walka.
Barbórka.
Cześć, to ja Barbórka, pozdrawiam wszystkich telewizów, moich fanów. Żegnam was.
Cisza!
Kamera. Akcja.
Jaki? Jaki? Wypuść mnie stąd! To nie jest śmieszne! Słyszysz? Nie, to nie jest prawda, nie.
Stop! Twarz wykręcasz, lewa, prawa. To też dobrze wyglądało.
Tak.
A może jakby uniosła? Dobra, tak oczami jakbyś też spojrzała.
To w pierwszym miała trzeba było zrobić.
Ale wiesz co, to jest teraz...
A od tego można zacząć.
Zacząć się od tego.
Od tego
No.
Tak o tym też pomyślałam.
zacząć możesz, nie, że próbujesz, próbujesz i przestajesz walczyć. Więcej tego drapania może. Stop! Zrealizowałem film dokumentalny pod tytułem Jestem mordercą, który właśnie opowiadał o sprawie Marchwickich. I właściwie ten dokument jako pierwszy mówił o tym, że ten wyrok był niejasny, że najprawdopodobniej była manipulacja, jeżeli chodzi o dowody, i że najprawdopodobniej skazano w tej sławnej sprawie niewinnych ludzi.
Właściwie bez palców, może dajcie siekierkę.
Nie po oczach.
Ta jest zrobiona.
Tylko to jest, a tu do tego bliskie.
Tak, a do tego są... Tu jeszcze musimy tą podpowiedzieć.
No i dobra, no okej.
No, kopertę, nie?
Dla mnie bomba.
To jest właśnie bycie gwiazdą. Mam nadzieję, że wszystkie gwiazdy to widzą. Pozdrawiam wszystkie gwiazdy.
Oszalałeś Okej, słuchajcie, gotowe, tak?
Rozmazała.
Robimy, robimy, kochani, robimy.
Zaraz będzie ciemno.
Pół godziny, słyszysz?
Zobaczcie w górę. To polo nad nimi jest obiektyw.
O, dobrze, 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 teraz widoczne są te palce, dobrze.
Tylko jak to zrobić, żeby teraz było, że ja chciała to to.
O, i to już wystarczy.
O, jest okej, aha.
O, tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, to dobra.
Uwaga, włączę kamerę.
Uwaga, kamera. Akcja.
Ja nie chcę bólu.
Stop!
Nie.
No, to mamy, słuchajcie.
Nie chciałeś więcej?
Siedź.
Jak chcesz, możemy jeszcze raz dla świętego spokoju.
Chcesz?
Nie wiem, no ja to
To zróbmy jeszcze ostatniego. Mamy jest czasem dobrze.
Kompresja dubla.
Dobra, ostatni dubel dla Magdy. Zgaśmy światełko.
Chciałam powiedzieć, że was kocham i że was bardzo przepraszam.
Tym razem zdarzyło się tak, że to znowu Basia ma swoje 5 minut, znów wyjazdowy odcinek, jesteśmy na Śląsku. Częściowo tam, częściowo zdjęcia są robione tutaj w Warszawie, w Tworkach. Tylko wiecie, że tego wam nie wolno puścić na początek. Tylko potem. Po odcinkach, które pójdą w telewizji. Cześć!